Nie.
Ty wyłącz swoją kamerę. Wiktor jest na środku, widzisz?
Badam piłkę.
Widzisz Wiktora? On jest na środku.
Jak grają?
No fajnie grają.
Widzę, widzę. Koło sędziego był przed chwilą, tak?
No, no.
Znaczy tak na wysokości. A jak grają?
Fajnie.
Fajnie, a tamci?
No też fajnie. Pierwszą, pierwszą ten, pierwsze parę minut nas tak świsnęli.
Uff.
A kto asystował Kacprowi?
Wiesz co, dwa podania były. Wiktor i potem, nie wiem, do kogoś i potem wrzuta i, i Kasper strzelił.
Cieszyliście się, co?
No. <laughs> Wiktor teraz koło Doriana stoi.
Dalej jest jeden zero, tak?
Tak. No teraz zaczęli drugą połowę.
To jest ta nasza bramka. Co?
No to jest nasza bramka, teraz jest, teraz jest rożny.
Piła. Pas! Jest!
Jezu, Dorian!
Ale no.
Ekstra!
Nie.
Gramy, gramy, Mati!
To Opole krzyczy?
No, Opole i tutaj u nas też.
Piłka ciężka.
O, tu jest Wiktor, tak? Tu jest Wiktor.
Nie, na środku.
Pierwsza! Nie podnoś! Ja pierdziule, ty, a...
Długo żeście tam jechali?
Nie, półtorej godzinki.
Nati, próbuj światło!
No dla nich super. Leciutko tak mrzy. Widzisz, jak to dobrze to wygląda?
No tak z jakością y, nie ma ostrości do końca. Ale widzę.
Łap lewo.
Ekstra,
A,
Dobra, Kasia, ja ci...
Śliska jest ta piłka, wiesz, jak on
Nie, nie, nie.
no, pada.
ma rękawice nasiąknięte?
No.
Jak schodził, jak ten, dotknąłem, to...
No, no.
Dawaj, dawaj, odwróć się!
Deszcz jest dziadowski dla bramkarza. Kilka rotacji dostaniesz.
Rycerze go trzyma, chłopie. Wyleci zaraz sędziowie.
Już zaczynają pa panikować.
To się
Nie?
No.
szybciej gwizdże!
To jest piłka, chłopie, nie szachy.
Czerwony!
O, jeszcze emocje na trybunach.
Jeszcze nie widział, jak trzyma.
No.
Kto to tam kurwa się?
I, ten, i trener też od nich. Już się ciepło robi, nie?
A.
No, bo to wiesz, pre, presja.
Patrz, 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 nie zabijam się, o to chodzi.
A, się zderzyli.
Ekstra Nati!
I już teraz wiemy, że oni rozgrywają, to już tam powinien jeden podejść. No i,
Cały czas to samo grają,
No to
no i to samo,
no.
samo właśnie.
no.
No już. No.
No i fajnie, wywalczyliśmy.
Ja. W pierwszej połowie też tak razem zagrali.
Oj.
No, no.
Faul.
Motyl leżał.
Bliżej, bliżej!
Fajnie jest tak z ciepłego fotela oglądać mecz, nie?
A ona dalej tak ogląda?
Podejdź, podejdź, kaka!
Ja.
Kurwa.
Kurde, nie ma jak.
No nieźle. Jak przyjechałem, Patryk grał z tym, S M S-y na skarb, tak lało tam, wiesz, i tak ciepło, a tam przyjeżdżam, tam dwanaście stopni.
I to już. Nie, kaka,
Zimno było jak.
podejdź, klapna.
Ja krótkie spodenki, sandałeczki, myślałem, że bluzę miałem. Dopiero później się właśnie pogoda zmieniła.
Kasia już?
Kasia, trzeba było przyjeżdżać.
Cisną nas mocno, na naszej, na naszej połowie gramy cały czas.
Dawaj, dawać! Zobacz, podejdź! Nie we dwóch!
Kuba też wyciągnął.
O, teraz atak.
Bartosz też. No
No dobra.
Jeden! Jeden!
Puść go!
No dawaj krzesło za punkty, za plecy.
Wyprzedź, wyprzedź!
A.
Super!
A, przejmij to.
Kuba.
Twoja, twoja!
A do kogo on to?
Kuba!
Kaka, zastaw się, zastaw!
Czasu miał tyle, że na spokojnie.
Lepszy jesteś! Tak! Panie sędzio! Faul!
Szybciej.
Co za debil.
Ej! Gdyby się dziadek ruszał chociaż. Plecy!
Gdzie on jest? Bo ja go nie widzę.
Nie wiem, poszedł, to poszedł.
Tak by stał koło nas, nie?
No.
A to nie od nas.
No nie, nie.
Nie no, ktoś... Ale nie widzę gościa.
O, tam jakiś nerwus.
Ten w tej czarnej koszulce?
Bo
Jedź, jedź kaka!
No.
Ty nie widzisz, że ręce bierze i go pcha!
Ja, on, tak.
W pierwszej połowie go tu nie było.
No.
Nie, nie.
Trzeba go wyprosić.
Pomału, Kuba!
Sędziuje.
Tak.
Jesteś tam jeszcze? Jak cicho siedzisz. Weź tą rękę, Dorian. To Dorian!
Lorenz jest na boisku.
Tak. Radziu, no.
Radzi.
Piłką, piłką, chłopaki! Wyprzedź, wyprzedź! Nie ma raz!
Chciałem drugą łupnąć, żeby się uspokoili.
No właśnie, tak to było dobre.
No dobrze, byle, byle, byle byśmy grali na ich połowę, nie?
Spokojnie, przenieść ciężar gry. Dobrze.
Wyprzedź, wyprzedź go! Podejdź! Teraz wyjście!
Kurna, ale odpalił.
Spalony w pięciometrowy.
Ja.
Myślałem, że nie zagwizda.
Zabierz mu ten telefon tam u góry, bo mu się już wyparowało trochę.
Już tylko telefony zabierał.
To jest podstawa zabrania telefonu.
Wszystkim dookoła tylko telefony zabierał.
Najlepsza kara. Ładnie.
Idziesz!
Kurczę, ale pięknie.
Bardziej!
Super!
Metr. Dwa.
Szybciej, szybciej troszkę!
Dobra, Kasia, zaraz będzie jeden zero.
Głowa!
Zaraz będzie koniec, bo mam osiem procent.
Głowa!
Z drugiej.
Jedź, rób go, rób go, słaby jest!
Kurczę, ale gościu jedzie.
Ekstra kaka!
Dawaj, dawaj Nati!
Dobra, Kasia, ja kończę, bo mam osiem procent baterii. Albo się rozłączę, to będzie koniec.
Koleś no. Idź zagraj, chłopie. Idź ty zagraj lepszy.
Tak.
Ja.
No to dobra, no to patrz.
Kurwa, mordy zakleić.
Bez
Zaraz mu zak...
Ręce.
zabawy, bez zabawy!
Zaraz mu zakleję.
Fajnie, Wiktor teraz porozgrywa.
No a ten trener gdzie jest?
Naćpał się co?
Oni powinni tu blisko podejść, nie?
Nie wiem.
No tak wygląda, jakby się tak zachował, jakby się naćpał sobie.
Bo oni tak rozgrywają.
Może.
Podejdźcie tam.
No nie, nie.
Dobra. Graj numer jeden. Messi. Numer jeden. Proszę, taki. Ja bym go wpuścił na boisko i popatrzył jak on.
Ja, niech pokaże, kurwa.
Co?
Ale nie, nie zaczepiajcie go.
Zawsze jakiś kretyn się musi trafić.
No, zawsze.
Wszędzie, nie? Gdzie się pojedzie.
Mm.
Zawsze, no, masz rację.
Patrz, teraz idzie, spoko.
Jedź, Koko, jedź! Jedź!
Dawaj!
Jedź!
Idzie, spoko.
Dawaj!
Super!
Ale wjechał mu w nogę, pod nogi.
Ekstra!
To już, już nie da się tak odjechać.
Chłopaki, kryjcie go, on tylko jest szybki, nic więcej.
A ty głupi, kurwa.
A ty głupi jesteś.
Szkoda, że nie można wyłączyć komentatora, nie?
Dobre, dobre.
Mm.
Dawaj tam dwójkę i zamiatamy.
Ale teraz widać, jakie kurwa są debile.
No, no kurwa ze wsi gdzieś tu, kurwa, z pola przyszedł na drugą połowę.
Mm.
Nieważne, nie, nie obrażaj. Lepsi ludzie są lepsi. Kulturalnie ci z miasta.
No, w sumie tak.
Ci miejscowi są chłopie
Jeśli zaraz piłę dostanie i strzelaj bramę.
No, to takie powiedzenie, no.
Dobrze.
Głupiemu łupnijcie.
Jak byłem w, na zebraniu tam z Lecha, to filmik puszczali, wiesz, no musieli puścić taki właśnie na temat tego.
Jedź, wyprzedź.
No, to
No.
Jak, jakie
Jedzie,
Masz,
świry są, nie?
też chciałbym.
tam by go wyprosili od razu.
jedzie!
Nie ma nic.
Tam byłem na meczu, to rodzice nic, zero, cisza, wiesz, nie? Trener jest od tego i koniec myślę.
Co Jerzyk robi?
Patrz! Idzie, idzie, jest, jest dobry.
Dobrze, chyba nie dał.
No.
Ja pierdziu.
Jezu, Dorian! Nie ma.
Ja pierdzielę.
Ale zero komunikacji moja, wiesz, był krzyknął moja jeszcze i no obrońca może by zareagował, ale...
Nic.
Tyle sytuacji to już
A takich sytuacji to już mieli chyba z pięć.
Kaka, gramy, gramy, kaczka!
Biedny ten kaka.
Zobaczcie panowie!
Co?
Biedny ten kaka, który tam jest.
Coraz bliżej!
Końce.
Końca meczu.
Lepsi jesteście!
Jaki debil. No.
No jedzie.
Jedziesz, wyjdź mu, Franek!
Franek jedzie, no.
Tak.
Ale dobrze ruszył, on ruszył.
Zrób go, zrób go, słaby!
No on jest słaby. Psychicznie. <laughs> On jest słaby psychicznie.
Patrz! Ekstra!
No ekstra, a to było ekstra.
Pomału, Dorian, nie śpiesz się.
Ładnie. Ładnie sklepali.
Dawaj, dawaj Filip!
No.
Dawaj Filip! Jedź Franek!
Idź, Franek, idź!
Szeroko mu idź! On od razu szedł.
Nie ręką.
Dobrze.
Ładnie!
Trzyma go!
Kogo trzyma? Okulary pożycz.
Wiktor to był.
No.
Ale bramkarz, bramkarz, gdyby stał tam, gdzie stał, się nie cofał. Franek, pokaż się do grania.
Podejdź Nati, podejdź, podaję.
Filip, podejdź mu.
Super! O to chodzi!
Ile przytuł, nie?
Ostro szedł, nie? Wyprostowaną nogą.
Mhm.
No to było niebezpieczne.
Jakby tak wjechał.
Dawaj, dawać, o to chodzi!
No wykrzykniemy tak żory, żory.
Wiem, kogo on mi przypomina. Wiecie, kogo on mi przypomina?
Kto? Ten?
No. Kwietnia.
Kwietnia?
Jeszcze pięć procent zostało baterii.
Auto musi przejść.
No oni tracą piłkę.
No.
Za łatwo.
Jak miał na imię ojciec od Olafa?
Michał.
Michał, o.
Kurczę, trochę nas porobili.
No.
Dorian wyciągnął znowu piłę.
Ja pierdzielę, to jest niemożliwe.
No, no. Tracą za łatwo piłkę.
Ile jeszcze?
Ja.
No.
Dwa, dwa, dwa razy pokazał. Ma tak cały mecz, a nie, że...
Proszę. Nie, nie mogę. Tu nie ma przybliżenia na tym.
Jak przybliży, to tylko mnie będziesz oglądała.
Kurwa, przycisnęli, nie?
Nie cisną cały czas.
Cisną, cisną. Zaś rożny.
No to się wiesz, zemści w końcu.
Rożne teraz dla nich.
Ja.
Oni za łatwo oddają piłkę.
Mamy za słaby środek, widzisz.
Tracą, wiesz?
Jerzyka i tego Jacka cofnął na obronę, bo nie ma obrońców, nie? Tylko Kuba jest w obronie, nie? A reszta siedzi na ławie, bo nie trenowali.
Tak?
Myślę, że to
Tak, bo nie trenowali, no. No to nie było Murkisa i tego Lewisa.
A co, nie było ich?
Teraz mocniej!
Na urlopie jeszcze byli?
Końcówkę zaczęli, chyba tak.
Tak.
Teraz brama!
Ale też na, na boku, nie na środku, nie?
No.
Jak go wpuścił za szafę.
Jest!
Idź.
Idziesz!
Koko!
Koko silniejszy i szybszy!
Ej!
Ej!
Kara!
Dwie minuty!
No, bardzo dobrze. No co?
No jak?
Ale jak u was fauluje, to jest okej.
Dało się dotknąć.
To ci, nie widzisz, że ciągnie, ale... Bo ci brodę ogolę zaraz.
O.
Wyrzucił go?
Co?
Wyrzucił go? Dwie minuty dostał faul.
Ale nie zszedł.
Nie zszedł.
Nie zszedł.
Bardzo dobrze.
Ja, schodzi, schodzi.
I on drugie dwie dostał.
Dwie minuty.
Na czystą
Kurna, bramkarza by
Na
pozycję by
wyszedł.
czystą, on by wyszedł, by sobie to szkubnął i...
Nie ma lipy.
Dawaj długą piłkę raz, na, całkiem na drugą stronę
Ile zostało do końca jeszcze?
Nie wiem.
zagraj. Właśnie, brawo.
Nie wiem, o który zaczyna. I bomba!
Ale.
Kurna.
No idź, idź.
Orki
Ej!
Faul! Na plecy mu skoczył.
Kurczę,
Ile zostało?
I to jeszcze na Morkisa, on ma te plecy takie liche.
Dobrze, że podciąłeś swojego.
Ile? O, to jeszcze jest czas, czas.
No i fajnie to zagrać.
Dobrze.
Dawaj, do przodu.
Musimy zacząć grać, a nie się bronić, bo to jest niebezpieczne.
Nie wiem, dużo jeszcze. dwadzieścia minut.
Teraz.
Teraz idziecie!
Już Franek, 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 ciemno idź.
Idź, Franek!
Trzech na... Na trzech. No szybciej, bo ci się zabiorę. Dobra, Franek.
Brawo. Ze strzałem!
Daj to to.
Bez przyjęcia.
Ale...
Z pierwszej piły.
Przyjęcia.
Czekaj, zaraz będzie koniec, trzy procent.
Kapia!
Filip, wróć do obrony.
Kurna, też chorują tą piłkę.